Cześć, siemano, ja jestem Adi, a dzisiaj witam was w kolejnym odcinku z polskiej wsi Farming Simulator 2025. Ogólnie Farming 25, a ja nie wiem, czemu biorę te 2000, ale to chyba jest przyzwyczajenie ze starych farmingów, ale tym się nie zajmujemy. I w dzisiejszym odcinku będziemy się zajmować, jak sami widzicie, stoję za 60, a bardziej C355M. Znaczy z dołożoną turbiną, więc no praktycznie nawet moc jest większa niż w 60, ale tym się nie będziemy zajmować. Będziemy się zajmować orką. No, mamy nasz grudziądzki pług. No, jak sami widzicie, szkoda mi go brać do orki, bo jest tak elegancko odmalowany. No ale no cóż, no trzeba orać. Wszystko mamy posiane, bo w poprzednich odcinkach sialiśmy rzepak, sialiśmy... A, zapaliła. Sialiśmy pszenicę, także no w dzisiejszym odcinku będziemy zaczynać sobie orkę zimową. Ogólnie no już prawie jest 9 godzina u nas, ale ja sobie już przed 8, można powiedzieć, trochę rozorałem te pole, żeby no na odcinku się tak za bardzo nie bawić. Jak sami widzicie, tutaj już jest trochę porobione. Wiem, talerzówkę mam, no ale no, talerzówka nie była używana tu po tym rzepaku. No ale to chyba nic się nie stanie. Truja, gaz w podłogę, blokada zapięta. No i lecimy z orką 60. Będzie normalnie pięknie to szło, mam nadzieję. No i co mogę powiedzieć? Mogę powiedzieć tyle, że no miałem wstawiać odcinki <laughs> w tygodniu, no ale jakoś wyszło, że no tego czasu za bardzo nie miałem, no ale teraz nic nie obiecuję, że będą się pojawiać chociaż minimum 2 odcinki w tygodniu. Najważniejsze jest to, żeby chociaż się pojawił jeden <laughs> odcinek w miesiącu, także no miejmy nadzieję, że jako tako się uda. Tak samo to jest chyba odcinek sobotni, więc może w sobotę jeszcze zrobimy sobie live'a tutaj z orki, no tutaj w ogóle, żeby dokończyć tą orkę i przewinąć sobie czas do wiosny, także no będziemy takiego live'a może dzisiaj jeszcze palić, bo w sobotę dostaniecie ten odcinek, także no miejmy nadzieję, że coś się nam tutaj uda zrobić, no w ewentualności może życie młodego rolnika by się udało <laughs> jakoś uaktywnić, żeby lecieć dalej z tą serią, bo Modyfikacji, no można powiedzieć, że coraz więcej do tego naszego Farminga 25 wychodzi, no i coraz więcej tych modyfikacji jest, które działają. Oczywiście, jak sami widzicie, tutaj przy tym pługu jarzem dorabiał tą bruzdę, no bo pobrałem ten pług i bruzdy nie robił, więc ja sobie tutaj ładnie, elegancko można powiedzieć, no zrobiłem bruzdę taką, jak uważałem, że ten pług powinien zrobić, także mam nadzieję, że wam będzie się to podobać. No i mam nadzieję, że no ktoś jeszcze <laughs> ogląda mnie w tej minucie, więc zapraszam do subskrypcji kanału, bo za niedługo w sumie mamy 600 subskryberów. Tak samo do zostawienia łapeczki w górę i zajrzenia w opis. Bardzo serdecznie Was zapraszam, bo będzie o tyle dobrze pod względem takim, że macie tam kanały do Czitosa i Karolka na kanał. Bardzo serdecznie zapraszam. Tak samo zapraszam na Discorda, bo oczywiście jeżeli będzie w sobotę live lub w niedzielę, bo też może być tak, że w niedzielę, może 2 dni pod rząd zrobimy live'a. Nie wiem, nie wiem. Ale wy to będziecie wiedzieć. Także no, będzie można ze mną sobie pogadać. Może kiedyś zrobimy jakiś serwer dla widzów i będziemy sobie po prostu live'y prowadzić wszyscy razem. Także no, miejmy nadzieję, że coś takiego się tutaj stworzy. Już widzę to, że bruzda jest trochę mała, bo tylne koło nie wchodzi, więc będę musiał to poprawić. No ale wiecie, na razie trzeba testować to, co jest, uczyć się, bo jak się nauczymy dobrze poprawiać modyfikacje, to później na życiu młodego rolnika, w sumie na życiu młodego rolnika w 25 to będzie w ogóle inna, można tak to powiedzieć, zasada nagrywania, więc no, mam nadzieję, że jakaś mapa fajna wyjdzie, chociaż jak to się nazywa, we wrześniu już będą jakieś takie modyfikacje, bo wiecie, jak za szybko wystartujemy, to może się to jakoś źle odbić, a najlepiej będzie, jak sobie wystartujemy tak gdzieś, jak już będzie parę dobrych modyfikacji, bo później wszystko podmieniać, no to mi się po prostu to nie opłaca. Dobra, ogólnie 60 się nie kopie, ale wyciąga z bruzdy, no nie mogę powiedzieć. W ten odcinek co 60 4x4 sobie, można tak to powiedzieć, oraliśmy, to tamtej 60 nam nie wyciągało, tylko że tamta 60 miała taki pług, gdzie była większa bruzda, więc no można powiedzieć, bardziej się trzymała, a tutaj jednak jest mniejsza bruzda i ona wyskakuje, ale to mam nadzieję, że ten jeden sezon się jako tako przybolejemy i będziemy orać. I tak jak widzę, to 60 trochę późno opuszcza pług, także no kurde, można powiedzieć pod względem takim, że to będzie trzeba, znaczy co będzie trzeba? No będzie trzeba zrobić tam większy poprzeczniak, no ale miejmy nadzieję, że jako tako ten poprzeczniak wyjdzie i później na wiosnę będziemy no sobie orali. Raczej orali, no orać, no to już będzie <laughs> orać nie będziemy, ale uprawę będziemy prowadzić tego pola, bo tutaj chyba przyjdzie owies, bo innej uprawy chyba nie będę mógł siać, no chyba że uda mi się kupić jakiś siewnik i posiejemy sobie soję, w ewentualności kukurydzy, tylko że nie mamy headeru do kukurydzy rzędowego, więc to może być jakoś ciekawie, a po drugie to jest polska wieś, więc czujmy się, jakbyśmy byli w latach gdzieś, no, kurwa, 2000, co dopiero tak PGR-y, można powiedzieć, wysprzedawali ludzie. Jeszcze ziemia była po <laughs> 10 tysięcy za hektar. Także no będziemy się tutaj, mam nadzieję, rozwijać. Wiecie, dwie 60. Później może coś się kupi większego, ale co to będzie, tego nie wiem. Będzie trzeba ładnie, elegancko pomyśleć. No i tutaj, żeby tą całą mapę wykupić, bo tutaj jednak, wiecie, ta mapa nie jest za duża. A znając moje szczęście, to uda mi się tutaj akurat zrobić ten nasz progres gospodarczy pod względem takim, że się tutaj rozwiniemy dosyć dobrze, bo gramy na poziomie łatwym i nie zaczynamy od małych hektarków, jak to zawsze u mnie bywało, że 80 orów zawsze brałem sobie, tylko tutaj no jednak konkretnie 3 hektary, duże pola, małe sprzęty, no ale jak widać małe, ale wariaty, bo kurde 60 jak przecinek idzie z tym pługiem i tutaj widzę, że jakiś mi dziwny klin wyszedł, ale taki można powiedzieć problem to nie problem. Tutaj w 60 no ładnie się oblepiły opony. Ogólnie odoramy sobie od pola.
Bo zawsze zaoruję na pole, więc no w tym roku trzeba to zmienić, żeby nam jakaś taka dziwna bruzda się nie wytworzyła, bo później wiecie, że to tak brzydko przy drodze wygląda, bo taki, można powiedzieć, nienaturalny kształt przy drodze jest, no takiej tutaj, bo wtedy będzie problem pod względem takim, że woda będzie nam stała na polu, nie będzie miała jak ujść na drogę. Dobra. 3 razy. Dobra. A kurde, ta 60 tak skacze. Powiem wam, moi kochani, że no teraz to kurde śniadanie mi podchodzi do gardła. Tak można się zaśmiać. Oczywiście te pole chciałem zrobić w dwóch kawałkach. Tak jak tutaj zaoraliśmy i tu będziemy orać. No ale na razie mi się nie opłaca. Dopiero gdy będziemy mieć, no może jako taką zwierzęta, no to wtedy byśmy sobie je podzielili, bo wiadomo, jakąś łąkę na nasze kozy będziemy musieli mieć, bo wiadomo, tutaj w krowy nie idziemy. Krowy sobie odstawiamy na życie młodego rolnika i pójdziemy w kozy. Wiadomo, na mleko przy kozach dużo obrzędu nie trzeba robić, ale za to jeszcze będzie będą jeszcze jedne zwierzęta. No i przy tych zwierzętach no trochę będzie trzeba się pobawić. Dobra, tutaj ładnie bruzdę robimy. No wiadomo, w prawdziwym życiu to jeszcze bym podniósł sobie ładnie elegancko nasz pług i trochę w inny sposób bym zrobił tą naszą, jak to można powiedzieć, piękną bruzdę, bo bym sobie ją pługiem lekko zawalił. Dobra, ogólnie tutaj mamy taki problem pod względem, że no tutaj mamy krzak i ten krzak nam trochę będzie przeszkadzał, ale to też jest no problem. Odoramy sobie od niego, trochę korzenie powyrywamy, no i możemy sobie jechać śmiało. Wiadomo, przy drugim takim kółku, no to będziemy musieli sobie jakoś inaczej poradzić. Też mogłem orać inaczej trochę, Bo mogłem w tą stronę tak, o, jak teraz 60 stoi, mogłem orać. No ale to i tak ten krzak by był. Dobra. Tak, i teraz jest coś, co uwielbiam. Pod względem takim, że ja jestem osobą, która od naprawdę młodych, młodych lat orała pługami obrotowymi. I no na takich polach, jak tutaj mamy, ja się gubię z robieniem tej bruzdy, no ale wiadomo, to jest farming, także no <laughs> można powiedzieć, wybaczcie mi to. Uczę się orać zagonem, nie, no się śmieję. Tak jakoś sobie porobimy te nasze rozjazdy, no bo to trzeba jakoś ekonomiczniej poorać. No bo sami widzicie, że no nie ma innej opcji. Jakby była inna opcja, to już pewnie bym dawno to zrobił. Kurde, świeci słonko. Lemierz tak się, kurde, <laughs> można powiedzieć, Lemierz tak się wytarł, że słońce tak odbija jak lusterko, także to dosyć ciekawa akcja. To mi się normalnie podoba. Dobra, tutaj i tak będziemy musieli sobie w jakiś sposób później to zaorać. Podnosimy, objeżdżamy w drugą stronę. To ładnie cyk, myk, fuch. Opuszczamy. No, zrobimy sobie poprzeczniaki po prostu przy tym naszym drzewku i będzie wszystko ładnie, elegancko zrobione. Dobra. 60, no, dostanie trochę przepału na zimę, no ale w zimę nic nie będzie robiła, bo nawet nie mamy nic do sprzedania, więc no, będzie trzeba się w pewnym momencie z tym wszystkim pobawić, bo mówię, dopiero będziemy widzieć się tutaj na tej naszej polskiej serii na wiosnę. No ale jak już ruszymy na wiosnę, tak już będziemy cały sezon mieli roboty, może jakieś pole się kupi, może jakieś nowe sprzęty, nie wiem. Najważniejsze jest to, że mamy 15 minutę odcinka. Ja nie chcę was zanudzać tym naszym oraniem. Także co mogę powiedzieć? Mogę powiedzieć tyle, że pojadę sobie, zrobię tam ten poprzeczniak, bo w sumie ja chciałem tylko na odcinku ten kawałek zaorać, żeby was nie nudzić. Najwyżej na live możecie sobie wbić w sobotę, mam nadzieję, że w sobotę. Wbić i zobaczyć, jak te pole oram do końca. No i Jak będę się bawił może na ogarnianiu innej serii, bo mam nadzieję, że w sobotę sobie poogarniamy, bo wiem, że życie młodego rolnika trzeba ogarnąć do nagrywek. I tak samo te nasze let's playowe granie Farminga 22, bo tym John Deere'em jeszcze się tak na dobrą sprawę nie nagrałem. Także wiecie, tutaj sobie też zrobimy z 4 razy ten nasz, jak to się nazywa, poprzeczniak. Miejmy nadzieję, że jako tako odcinek się dzisiejszy przyjmie. Nie wiem, odcinek może będzie gdzieś koło godziny 11, 12, tak w sumie na obiad może go dostaniecie, żebyście tam mieli co do śniadania albo obiadu mieć, bo wiadomo, teraz w tych czasach to większość ludzi preferuje śniadanie u 11, 12, a obiad dopiero 16, 15. Także co? Ja sobie ładnie, elegancko tutaj przeorałem. 60 jest zadowolona, bo jeszcze takiego wyzwania mieć nie miała. Ogólnie, tak jak mam być szczery, tutaj ten hektar no, naszego pola w, no można powiedzieć, półgodzinnym odcinku ciągłego orania 60 jesteśmy w stanie to zrobić bez żadnego problemu, a wiadomo, to jest nasze największe pole, bo czekajcie, zapisywanie, przepraszam. Tak, nie patrzcie, co jest tutaj na tym polu numer 8, bo tutaj był eksperyment, także wiecie, bo tutaj nasze, o właśnie, tu mamy 72 ary, a tu mamy, a nie, tutaj mamy pół hektara, no to jednak tutaj mamy największe nasze pole, bo tu jest hektar 20, także mam nadzieję, że się wam to spodobało. Prawie 20 minuta odcinka. Ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka. Na razie, trzymajcie się, cześć.